Zgadzam się z taką opinią. Nasza szkoła powstała jako żeńska, ponieważ była już szkoła męska. Trochę przez przekorę wobec tych, którzy uważają, że każde liceum w obecnym czasie musi być koedukacyjne, ale również z rozsądku. Psychika kobieca różni się trochę od męskiej. Wychowywanie samych dziewcząt umożliwia rozwój u nich tych cech charakteru, które są im właściwe, a społecznie potrzebne. Subtelność uczuć, współczucie dla cierpiących, wrażliwość na piękno i tak dalej. W ramach zajęć przysposobienia do życia w rodzinie katolickiej staramy się przekonać uczennice o wartości czystości przedmałżeńskiej, uczulić je na miłość do słabych, na miłość do dziecka. Działając w ten sposób, mamy nadzieję wychować wartościowe kobiety, które będą w przyszłości dobrymi matkami i żonami.
Każdy rząd czas model musi przystosować się do ogółu. Ukryty program wychowania zakazuje przywiązania do swojego kraju. Stosowanie przemocy, by wykorzystać do końca. Odbieranie wolności, by zmusić do posłuszeństwa. Specjalne metody wychowania. Szkoła o spojrzeniu na dworaka. Machina wytwarzania uległości. Produkuje zostać ujarzmiony. Najpierw nazwę, dalej nagrody. Później wielki wyścig stanowiska. Pranie mózgu przemysłu i religią. By zniszczyć wszelki przejaw buntu.